Witalski nagranie świątecznych prezentów, podejście drugie i już wiem, że będzie nie bardzo, ale tutaj dla wszystkich, którzy będą chcieli oglądać ten filmik, którym coś się spodoba, to wszelkie informacje pod tym numerem telefonu najszybciej. Nie dzwonić, nie pisać do mnie, tylko tu. Karol wie najlepiej, ale znowu pogoda nas zaskoczyła i znowu krótki dzień i znowu termin tak wypadł, że tylko mogło być dzisiaj. Jeszcze nie jest wszystko skończone, wszystko zwiezione, także jest tylko część tego, co jest do wymianki i do sprzedaży, ale pokażę może w pierwszej chwili na szybko te myłkusy mniejsze, bo mnie męczyli o nie, których jest tu sporo. To przelecę myłkusiska, <laughs> pamiętać liczyć nie. Jak któryś wpadnie w oko, to atakujemy do Karola, bo myłkusy są naprawdę fajne. Sam rozważam wywiezienie kilku stąd, ale odhaczę te myłkusy, bo je miałem chyba najwcześniej wysłać. Myłkusiki, a od razu... Czekaj, bo teraz się pogubiłem, bo myłkusy są pokazane. Warto pokazać te więcej, warto pokazać te kilka par. Czekaj, może te większe myłkusy zważymy, co? Bo tu mamy takie naprawdę tu pary ciekawe. Tylko tutaj nawet tyki to wyglądają takie jak... O, te myłkusy. Ale ten jest... O, tylko ma 3 kg. Myślałem, że więcej ma. O tamtego się nie opierał nic.
Nie.
Ten 3,84, ale ten formę ma taką, że...
No ten właśnie formę.
Jak się... No. Ale to jeden i drugi to jest forma. Zobacz, jakie są, kurde. Klasunia takie nie... Tego to nie pokazuję, bo tego to ja wezmę. <laughs> Nie naświruję, ale... <laughs> Ale i tutaj też od razu ci, którzy gdzieś by chcieli do mnie pisać, ile kilogramów za taki. Nie piszcie do mnie, bo ja nie wiem, piszcie do Karola. Karol Żebrowski jest na fejsach. 2,82, ale ty, ten też jest fajny. Nie no, z tych trzech to którego zabiorę dzisiaj od ciebie.
No dobra.
<laughs> No dobra, biedaku, chciałbyś, nie? Ale czekaj, bo tak, żeby w miarę te myłkusy. Ten to jest petardziocha, co? Ale ten ma formę taką. I weź go drugą stroną odwróć tak na ten. Widać, że jest to, jest klasa. On i wagę miał też fajną, nie?
No zaraz zobaczymy, bo nie pamiętam ile waży.
Nie pamiętam. Ale taki mały, 3,92. Ale skubany, jaką ma formę, co? Tak jak tutaj właśnie ten. Ta korona jest sztos, kur. To jest mokry sen zbieracza, co? <laughs> Naprawdę jest ten. Jest klasunia. Poczekaj, tu pary, tu więców jest dużo, dużo, dużo więcej. Jak ktoś ma ochotę na wieniec, to też do Karola może No, ale też jest temat dobry, bo tutaj jest ta antylopa, nawet aż googlowałem kudu, medalion, ale jest <laughs> kawał gadziny, do tego już trzeba mieć sporo, sporo chatę.
Z deskami, bez desek.
Tutaj ten też jest myłkus fajny. Właśnie tego, ten myłkus. A ten to jest w ogóle jeleniołoś, to jest pierwsza, to jest jeleniołoś podlaski na <laughs> Mazurach. Ale jest myłkusisko, co? Klasa. Można ten, można zadać szyku. Ale tutaj też te więcej, tak jak, tylko ja mówię, tego nie widać. Ten tu ma dychę ponad. Ale przy tych takich rozmiarówkach jak tu są, to takie są nie do ogarnięcia.
To żeby nie było, to pokażemy coś ciekawszego jeszcze.
Tym bardziej, że jak ktoś wie. O, tu drobnica ta.
Na wagę wrzucimy coś drobnego.
Ten chrust. O! Jak ja lubię ten dźwięk, ale żeby to było ale to też zobacz, co to poleciało.
Poleciało.
<laughs> Ten zaraz się zważy, ale te są...
Taka mała.
Ojej. Czekaj, bo nigdzie nogą nie podpierasz.
Nie.
5,54 jedna, a druga 4,90, ale parencja, co? Uhu. Weź połóż całą parę, będziemy wiedzieli, ile ma. Dajesz radę ten?
Tak, o.
Dajesz radę dźwignąć jeszcze takie rzeczy?
Dam.
Szkoda, że pogoda nie sprzyja, nie? Taka.
Było zimno, ale jest teraz cieplej.
Nie. Ale, no i też.
O.
Jak ten. O. I chwila prawdy. 10,44. I to nie jest <laughs> 10,44 z hodowli. Tylko, wiesz skąd on był, ten dzikusek?
Dziki.
Tu Mazury gdzieś czy gdzieś?
Tak, to były okolice Lidzbarka Warmińskiego.
Ale ta jest klasa, ta para też jest fajna, nie?
No zaraz to zważymy. Czekaj, to odłożę już.
Bo
To weź jednego, ja drugiego.
na to parę ja miałem chęć. Ale coś mi... A, się waży, a tu w tym. Ale jest, czekaj, czekaj, czekaj.
No, ona nie jest ciężka aż tak.
Ale ten, ale ma...
Ten waży 3,98.
No to co to jest 3,98, ale one te korony jakie mają. Tylko też nagrania tego nie oddają, tak nie?
To jest to, trzeba tak zobaczyć.
Tak jak ta, no tak jak ta korona tutaj, to jest mega.
To zobaczcie. A drugi ile ma?
A drugi ma 4,5, jak może strzelił, ale ta para, ja właśnie ta parę.
Tak planuję do siebie na medalion obwiesić, ale jest...
No nie jest ciężka. 8,5 kg.
No, 8,5, co to jest, nie?
8,4.
Taka...
Widziałem kiedyś większą.
O, ludzie nie takie mają, nie? Albo nie takie zbierałem. Tutaj jest fajne, bo są ten, trzy tyki od jednego byczka i one też mają wagę fajną.
A zaraz je wrzucimy. One strasznie grube.
No one grubasy są tutaj, jest tylko... Ale one w ogóle ten...
Jak to mówią, dwa chwyty, łeb odkryty.
No jak nie ten, jak nie więcej, ale... One naprawdę są, mają te róże, taki obwód jest, że... Marma.
O kurwa, 4,20.
4,22 to jest dwunastaczek taki mizerny, co? Nie no, czternastak nieregularny, ale ta 3,88.
O.
Poczekaj, to... A która ona jest para 100, tak?
No, a weź wrzuć, no. Tak, tak, tak.
A ta jest też 82, ale te są też naprawdę fajne i to jest dzikuso.
I ten złamany 3,80.
Dzikuso uno. To czekaj, to jest parencja?
Tak.
Powiedz, że ma 8, to ją zabiorę. Nie ma.
O.
7,68. Ja pierdolę, powiedziałem to, nie? Czy pomyślałem? Mnie prześladuje ten. Prześladuje, o ten.
Trzy tyki i 12 kilo.
Ciach, można taki chrust zbierać? <laughs> Troszeczkę wróciłem do tych domyłkusów, bo już chcę trochę prywaty zrobić i jakiegoś wyszarpnąć. Ale nie przejmuję się tym wcale, któryś będzie mój, nie? <laughs> Ale jeszcze pokażę. Ten jest fajny, ale na tego się nie napalajcie, bo ja go wezmę. Ten jest jeszcze fajniejszy. Te są przekozaki. Te dwa. Ten jest mega giga. Tutaj jest ta para, ona ma też ponad 8 kg, nie?
Tak, 8,5, no.
8,5 kg ma. Te też widzieliśmy, były fajne. I tutaj też te tyki, które widać w większości, to są wszystkie 4+, nie? Tak jak te. O, ten też jest fajny, nie?
To weź tego w rękę i na wagę daj. Co koło nogi masz?
Tego?
Tak.
Ale ty, ten to już czuć, że to jest gnat waga ciężka, nie? Nawet jak na te twoje. Tururururu. I...
No ile ma?
Ty, ja bym powiedział, że piątkę ma bito.
Widzisz, pomyliłeś o 20 lat.
O 20 deko aż tak. Może dlatego, że zimno dzisiaj, ale... 4,80 nieźle, co? <laughs> Tu kolejny zawodnik. Forma, klasa, waga ciężka. I ciach.
Ciekawe ile on ma.
Ten to ten.
Zakurzony.
Ale ten, jak wiesz, jak ktoś miał rzuty w rękach.
Tak, 3,7.
Ale ten jest fajny też, nie? 3,70, ale tak jak mówię, tych mykusów tu jest takich. I to też nie jest chyba jeszcze przychod, co? Tu te pary, tamte tyki.
Nie no, gdzie?
Szkoda, że tych wieńców, ale to tak czasowo wypadło dzisiaj, że lipa. I Ale mamy te więcej, ale to też taki jest tylko, można powiedzieć, poglądowy temat, bo jest tylko ich kilka sztuk i to nie są te... Wow, tutaj te myłkusy zaraz pokażę raz jeszcze. Tu jeszcze ostatni rzut oka na te myłkusy. Można zerknąć, przejdę wszystkie powoli. Jak któryś wpadnie w oko, to wysyłkowo. Karol temat też ogarnie. Ale te więcej też myłkusy fajne są. Jak ktoś ma gdzie powiesić, to czadzior, ale te myłkusy... A, ten... Ja mówiłem, że to Daniel. I pewnie tak jest, ale też taki ciekawy <laughs> maluszek. I myłku, myłku, myłkusiki. Ty, niektóre to naprawdę niezłe krzaki, co? Pykes, brykes. Ten jaki wygiętos. Ale... Już Messenger się gotuje. Ktoś coś znalazł na konkrecie. Musi górami poodbić, nie przeżyje. <laughs> O, uwielbiam ten dźwięk, ale te myłkusy. Klasa. Klasa myłkusy. Tu waga. <laughs> Waga średnia. Nie, ale tu też takie pary całkiem nie najgorsze można wybrać. Z tych, co są. Jeszcze raz te większe pokażę. To też to nie jest wszystko, nie? Bo dzisiaj jest tak na szybko, na spontanie, na byle jak, jak to zawsze u mnie. Te myłkusy, a tu też jeden był fajny. Myłkusiska nie widać wszystkiego, ale ten jeden już wielotykowy. Szkoda, że tam mu nie wyrosła taka większa. Ale fajne, fajne te są. Fajne są te Daniele. I co? Tutaj deski pod wieńce są w bardzo dobrej cenie. Bo cena była bardzo dobra, nie Karol? Za te deski 1,5 kilo, nie? Zdrowego jelenia.
Tak.
Nie, ja ten akurat świruję, mno się proszę nie sugerować, bo to nie jest mój towar.
Nie, no akurat dobrze powiedziałeś. 1,5 kilo za każdą deskę zdrowego jelenia.
A deski są fajne, widać. Fajne. Myłkusiki te są jeszcze fajne. Tutaj gryzaki, jak ktoś chce dla swoich wiewiórek. To jest parochów. Parochy nawet ten. Jak ktoś lubi robić te rzeczy takie różniaste, nie? Te krzyżyki. A krzyżyki nawet takie jak tutaj nie masz ten. Tych, a nie, są też świeczniki.
Świeczniki.
A te to co ty jakiś ten? Nie, nie będę tych żartów naszych rzucał, bo nie każdy trybi, co? A jeszcze jak się do księdza doniesie, że u ciebie jest ten jego świecznik, nie? Po ostatnich baletach to będzie afera.
Tak, tak, tak. Dokładnie.
Ale te świeczniki są Fajne. Fajne świeczniki. Tutaj ci, którzy się bawią w grawery i robienie bola, to ile róży, co? Taki bukiet pierdolnąć na teraz będą jakieś walentynki Dni Kobiet, nie? To takie róże.
Serce.
Czekaj, tu gdzieś był ten myłkus jeden taki fajny.
Na końcu tam gdzieś.
Ale był taki myłkus, że...
Już ci go pokazuję.
O, ten fajny. Ale jest taki specjalny myłkus dla starych kawalerów albo fanów pewnej części ciała u pań. Ale tutaj panowie powinni wiedzieć, ci, którzy znają trochę życie, co wam to przypomina ten kształt.
Używane dwa razy, jak ktoś chce.
Prawie nówka. Karol mówi, że nieśmigane w trasy dalekie tylko zabiera. <laughs> Ale jest naprawdę ten...
Z drugiej strony jeszcze, jakby ktoś.
No, ale ten... Ale można... O, na dwa akordeony. Ale można powiedzieć, że ten Karol zabiera w trasę, ale tylko pierwsze 7 cm używane, nie? Ale jeszcze, bo te myłkusy już pokazywałem. Ten... Tutaj też skłammy, że to jest kozioł taki mega giga, co?
Tak, o właśnie.
Tu mamy kozioł podlaski taki wielki. Ale tak poważnie to mamy naprawdę zajebisty jeleń, co?
To jest jeleń. Zobaczcie, jaką ma.
To się nazywa uperlenie.
To jest perła.
A nie jakieś tam takie pierdolety.
Palce mam krótkie, co prawda.
Ty, a on jest tak fajny, że może ja bym go dzisiaj wziął?
No to weź.
Dzięki. Ty to jednak jesteś gość. To pary takie, ale to z tych mniejszych są chyba, nie?
Tak, one tam po 6,5, koło 7 kilo.
Te z tych mniejszych. Ale też takie w fajnym przeliczniku można wymienić za drobnicę, nie? Tutaj ten mi się podobał wcześniej, bo to moim zdaniem to jest od jakiegoś wielotykowca mogła odpaść taka róża, co? Jeszcze mogło być coś więcej.
Mogło być, mogło być.
Ale jest ten, jest fajny. Fajny, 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 fajny. Te fajne. O, tutaj jest w ogóle tak jak teraz się zaczyna ten sezon świąteczny, to mamy tematy, jak któraś męża zdradziła, to może mu zadośćuczynić. I nie tylko, ale te paski są klasunia. Nie? Fajny jest ten grawer i są spoko. Noże pokazywałem ostatnim razem, ale noży nigdy za wiele. Tutaj zaraz pokażę ten, do pary od tego myłkusa, bo jest para. Ale noże są fajne, te są fajne, te damasty są fajne. Tylko są nawet scyzoryki składane. Są długopisy. Fajny temacik. Tutaj mamy breloki. Breloki są za Jelux, a tu są dla wszelkich leśnych człowieków. Fajne są wisiory. Jest bursztyn i jest wilk. To wilk jest czy jakiś inny niedźwiedź? Wilk chyba, co?
Tak, mi.
Wilk. Tu mamy siekierkę, to siekierki już mieliśmy. Też,
Przyniosłem ci do pary tamtego.
ale tu ta para klasa. Ale tylko przez to, że nie chcę że nie chcę rozbijać tej pary, bo ma na tym myłkusie swoje logo zrobione, ale ta para jest ten. Klasunia była, co?
Tutaj bursztyny. Bursztyny też kupisz, nie? I sprzedasz.
Tak, kupię surowy bursztyn.
Kupi, sprzeda. No.
Jak najbardziej.
Tutaj jakie wisiory. Ale to już jest dla zamożnych, co nie dla takich pustaków jak ja.
Nie, stówa wystarczy.
Stuwa? Poważnie?
Zagram, zagram.
Takie rzeczy to ten.
Nie no, żartuję.
Takie rzeczy to przez telefon. Dżentelmeni nie rozmawiają o pieniądzach na forum publicznym. Te bola fajne, nie?
To indywidualnie się wyceni.
Tak, bolo. To jest te z Litwy takie te malowane, co były na tym. Miał co... Zasępa miał też się, nie?
Tak.
One takie są trochę inne niż te takie właśnie standardowe, a są fajne.
Z tyłu możesz pokazać, jak wygląda. I to jest 3D jeszcze.
O! Tu mamy.
Sam robiłem 2 niedziele.
Święte. Nie, bo ty masz dar w rękach, to było widać po tej właśnie masz ręce wyrobione, bo na tym myłkusie było widać, nie?
Tak.
Ale te wisiory też są fajne. Ale ci powiem, że to jakie jest ten, te polerowane te krążki, nie? Jakie to jest wytrzymałe i wcia co ma to bransoletkę. Od ciebie z tym ile czasu ona w niej, można powiedzieć, że jej w ogóle nie zdejmuje. A to się trzyma teraz i nic się nie dzieje. Korale. To kopertnik, czy jak to się nazywają te do otwierania listów. Te bagnety.
Nie, to jest akurat z bursztynem i cały ze srebra jest zrobiony.
Serio?
Tak.
Opierdolę ci chatę, jak się dowiedzę, że ty masz taki towar. To na wampiry dobry, co?
Czego? Ja będę rżnął wszystkich nim.
Takim srebrnym to nie szkoda dostać pod żebro, co? Wchodzisz ty,
To na wampirzycę.
pukasz do świętego Piotra, a ty na co zginąłeś, a ja srebrnym nożem od Karola dostałem. <laughs> Pod żebro. Noże, ty. Noże, bo ściemnia się już nam powoli, nie?
Tak, tak.
Ale jeszcze tak, deski pokazałem. A, tu jeszcze jest fajny temat dla tych, którzy lubią gdzieś tam powoli wstawać, im się nie śpieszy, tak jak mi. Skóry z bobra.
A nogi przykryć, bobra okryć.
No, ale skóry z bobra mi gdzieś się tu, kto zawsze kojarzy, taki dziadek kiedyś mi opowiadał o tych skórach z bobra, że one jakieś tam mają właściwości takie coś tam, coś tam, coś tam, że jak się na taką wstaje z rana i się
Nie ma grzywicy na paznokcie. No, ale delikatne bardzo, fajne. Nie są drogie.
staje na ten. Ciebie nie ma w ogóle drogich rzeczy, ale tak jak ktoś lubi czochrać bobra, to może czochrać na takiej skórze z bobra, nie?
O, no.
Można, czekaj, też mamy, mamy tego z Ameryki też, nie?
O, dokładnie.
Jelenia, jakby komuś do kolekcji brakowało.
Kanadyjski, no.
Tutaj mamy też te wynalazki zagraniczne, których ja nazwy nie znam, a one...
Jeszcze to jest od jelenia Milu. 2 razy w roku ciekawostka zrzuca.
No. O, to by takie by się przydały, nie? Na ten, w sezonie zrzutowym to by dopiero były ten wydeptane wszystkie te, ale...
Na Mazurach i wszędzie. 2 razy to by. Ojej.
No to jest tu wszystko pokazane.
A tu to samo, co mówiłem na początku. Wszelkie informacje dotyczące zrzutów, które tu były, inne wyroby, do Karola. Czy na fejsie Karol Żebrowski, czy pod tym numerem telefonu. Oceny o inne tematy też najlepiej do Karola, bo ja sam nie wiem, ja się nie zajmuję tymi tematami. A Karol jest na bieżąco z cenami, ze wszystkim, to każdemu powie. Także do... O, a ta ile ma waży?
Jeszcze jednego z ciekawości pokażemy, zobaczymy.
Ile on może mieć? 5 kilo? Co to jest?
Nie wiem, nie wiem.
O. 4,60.
Taki mały.
Taki mały, ale widzisz tutaj na tle tych, co one leżą, nie? To on wygląda na maluszka, nie?
Tak, tak.
A tu kaban 4,60. Szok. Dobra. Mam nadzieję, że następnym razem w końcu trafię na ciepły dzień, na długi dzień, że będziemy mieli czas, wszystko nagramy jak należy, a nie na...
I przygotujemy się lepiej, bo dzisiaj jest.
No, bo dzisiaj to na szybko, jak zwykle, jak u mnie to. Ale do następnej wyprawy. Nara!